Hej, jestem Michał, jestem game developerem w firmie PrimeBit Games. Zajmuję się głównie programowaniem gier, tworzeniem funkcjonalności, przykładowo takie jak poruszanie się postaci, na przykład skakanie, interakcje z obiektami oraz sklejam grę, że tak powiem, do kupy, wypuszczając już ostatecznego builda gry. Również zajmuję się portowaniem gier na różne platformy, na różne konsole, w tym na konsolę Xbox, Nintendo Switch oraz na platformy pecetowe, takie jak na przykład Steam i platformy mobilne Android i iOS. Jestem w sumie może nie nałogowym graczem, ale graczem od dziesiątego roku życia, zaczynając tam od Pegasusa, od PlayStation jeden. I zawsze dla mnie to była zabawa, rozrywka, ale w pewnym momencie swojego życia postanowiłem, że też chcę te gry robić, tworzyć, realizować. No i tutaj w firmie PrimeBit Games nadarzyła się taka okazja, żeby złapać trochę doświadczenia. No i zostałem na dłużej i realizuję teraz większe projekty. Mam kontakt z ludźmi z branży, którzy mają podobne zainteresowania, także to jest też świetne miejsce, aby odnaleźć czasami, tak powiem, siebie. Moim ulubionym projektem do tej pory to była gra, którą realizowałem trochę na takie cele edukacyjne. Były to weekendowe przygody. Było to w sumie moje takie pierwsze podejście do tak poważnej gry, takiej poważnej tematyce, ponieważ ta gra miała jako tako edukować młodzież i uświadamiać ich na temat alkoholi i używek. To była prosta gra na zasadzie storytelling, czyli wybieramy jakby opcje dialogowe postaci i tam się rozwijają różne sytuacje i na podstawie tych właśnie sytuacji młodzież miała, że tak powiem, uczyć się, dlaczego na przykład przyginanie, że tak powiem, z narkotykami czy, czy z alkoholem jest złe i jak się to kończy. Był to bardzo ambitny projekt, współpracowaliśmy z psychologami dziecięcymi, młodzieżowymi i szczerze powiem, że mnie to tak wewnętrznie poruszyło, bo widziałem, że moja praca może mieć jakieś większe znaczenie dla jakiejś większej grupy, nie tylko gra, a rozgrywka, bo coś sobie zagra, tylko że to naprawdę może mieć wpływ na jakąś grupę społeczeństwa.